Cześć, witajcie. W tym filmiku chciałbym pokazać Wam manewr zacieśnionej cyrkulacji. Ta trudna nazwa określa po prostu kręcenie się motorówki wokół jej własnej osi i może przypominać zawracanie samochodem na trzy. Jest to możliwe do uzyskania dzięki temu, że stojąca motorówka ze skręconym sterem po wrzuceniu biegu naprzód bądź wstecz w pierwszej kolejności nabierze prędkości kątowej, a dopiero później postępowej. Widać w tym momencie, że po wrzuceniu biegu naprzód najpierw odsuwa się rufa łodzi od nabrzeża, a dopiero wtedy powoli zaczyna płynąć do przodu. Poprawnie wykonany manewr polega na tym, że w pierwszej kolejności musimy zatrzymać łódź, używając biegu wstecznego. Kiedy uznamy, że stoimy, obserwując, czy przemieszczamy się względem nieodległych od łódki obiektów, możemy zaczynać obrót. Bardzo ważna jest właściwa kolejność, czyli najpierw skręcamy do oporu ster, a dopiero później wrzucamy bieg. Najważniejsze jest to, abyśmy zmieniali bieg, jak tylko poczujemy, że ruch kątowy zamienia się w ruch postępowy. Czyli mówiąc wprost, że łódka zaczyna nabierać tam prędkości do przodu bądź lub do tyłu. Z tego, co zobaczyliśmy do tej pory, można wyciągnąć wnioski, że ten manewr służy głównie do zawracania. I faktycznie tak jest, choć ma on o wiele więcej uniwersalnych zastosowań. Przede wszystkim rozwiązuje problemy początkujących wodniaków, czyli uczy właściwej pracy manetków. Pozwala wyczuć, kiedy bieg wchodzi na minimalnych obrotach i jak szybko zrzucić bieg na bieg jałowy. Innym zastosowaniem jest odejście od pomostu przy ograniczonej ilości miejsca, jeżeli boimy się na początku używać do tego manewru cum. Możemy też spokojnie wpłynąć w Y-bomy przy ograniczonej ilości miejsca.
Oraz ustawić motorówkę pod danym kątem do nabrzeża bądź innych jachtów. To chyba jedna z najbardziej stresujących sytuacji, kiedy jacht uzyskał siłę odśrodkową dopychającą go do innych jachtów, natomiast jest ustawiony do nich prostopadle. Zacieśniona cyrkulacja pozwoli również poprawić nieudany manewr podejścia do kei, jeżeli widzimy, że dokonaliśmy nawrotu za późno i brakuje nam miejsca na właściwy promień skrętu. To byłoby wszystko, jeśli chodzi o zacieśnioną cyrkulację. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na fakt, abyście przynajmniej w pierwszej fazie ćwiczeń wybierali miejsca mniej zatłoczone i z większą odległością do innych jachtów czy pomostu. Tymczasem pozostaje mi podziękować za oglądanie i zaprosić na inne filmiki o pływaniu motorówkami. Pozdrawiam.